Ja jestem tu anonsowany i jako Rada Główna, i jako Politechnika Warszawska, i jako Fundacja Rektorów Polskich z Instytutem Społeczeństwa Wiedzy. Słowo zatem, e, e, dlaczego tak jest? Otóż po, po pierwsze występuję przed Państwem jako przewodniczący Rady Głównej Nauki i Szkolnictwa Wyższego, która zgodnie z ustawą współdziała, to jest ustawowy tekst, współdziała z organami władzy publicznej, one są wymienione jawnie, jest ich wiele, w ustalaniu polityki państwa w odniesieniu do szkolnictwa wyższego, polityki naukowej i polityki innowacyjnej. Tym właśnie się zajmujemy. Od prawie trzydziestu lat prowadzę z kolei jako profesor Politechniki Warszawskiej badania nad szkolnictwem wyższym, sektorem wiedzy i polityką naukową w różnych zespołach i konfiguracjach i wreszcie zbliża się do piętnastolecia Think Tank, Fundacja Rektorów Polskich Instytut Społeczeństwa Wiedzy, który jest jedną z dwóch instytucji wymienionych przez profesora Altbacha z Boston College, który jest bardzo wybitnym ekspertem od badań nad szkolnictwem wyższym, jako wymienił dwie instytucje, które w Polsce prowadzą poważne badania na ten temat. Jedną wśród nich jest właśnie nasz think tank, drugą jest Centrum Badań nad Polityką Publiczną profesora Kwieka, który tu nie jest obecny, Uniwersytet Adama Mickiewicza. Tak więc ten obszar wiedzy jest w, w obszarze moich zainteresowań i pewnych dokonań od prawie trzydziestu lat. Nawiązuję tu i przedstawiam to wyjaśnienie w nawiązaniu do słów Jego Magnificencji rektora. No, plan te, te, tej prezentacji jest obszerny i ja będę pomijał niektóre slajdy z natury rzeczy, ale intencja moja jest taka, żeby przedstawić Państwu refleksję na temat rozwoju nowej dyscypliny naukowej, do której, której ja opisu jestem autorem na zlecenie Centralnej Komisji. To jest opis obowiązujący, do którego nawiązują recenzenci działający w obszarze tej dyscypliny, żeby przedstawić refleksję na temat stanu i stopnia jej rozwoju. Mam taką rolę publiczną, że opiekuję się trochę tą dyscypliną i, i patrzę z radością na rozwój młodzieży, która już sięga też po stopnie tytuły profesorskie. No, to jest nauki o polityce publicznej w świecie, to jest jeszcze ciągle względnie młoda dyscyplina, choć, choć już dawno w świecie anglosaskim obecna i szybko się rozwija ze względu na to, że takie są potrzeby i wymagania rozwijającego się coraz bardziej dynamicznie świata. Usytuowana została w dwa tysiące jedenastym roku w dziedzinie nauk społecznych, w obszarze wiedzy nauk społecznych jako osobna dyscyplina naukowa rozporządzeniem ministra nauki i szkolnictwa wyższego.
No cóż, jak rozumiemy politykę publiczną? Na różne sposoby literatura światowa na ten temat się wypowiada, ale możemy ogólnie powiedzieć, że to jest podejmowanie przez władzę publiczną powiązanych ze sobą decyzji i działań dla osiągnięcia określonych celów w sytuacji, gdy mechanizmy rynkowe nie mają zastosowania albo same nie mogłyby działać dostatecznie efektywnie. Inicjuje ją władza publiczna czy organy władzy publicznej i obejmuje, co jest godne podkreślenia, także to, czego władza publiczna postanawia nie realizować, co otwiera pole dla trzeciego sektora, dla instytucji trzeciego sektora. A zatem, przedstawiając to współczesne rozumienie tego pojęcia, możemy powiedzieć, że obejmuje definiowanie problemu, tworzenie rozwiązania, wdrażanie rozwiązania i weryfikację z ewaluacją polityki, co w Polsce akurat wychodzi może jeszcze ciągle nie za dobrze. Ja przedstawiam tę, te, to, to wystąpienie z intencją podkreślenia wydobycia tej relacji pomiędzy naukami o polityce publicznej a naukami o polityce, tej relacji symbiozy. Symbioza zgodnie z słownikiem języka polskiego to współżycie dwóch różnych gatunków korzystne dla obu stron i podobnie z tą intencją myśmy inicjowali powstanie tej dyscypliny. I, i symbioza, o jakiej mówię, to jedno z kluczowych uwarunkowań o charakterze jakościowym, warunek, można powiedzieć, rozwoju nauk o polityce publicznej jako dyscypliny. Jeden aspekt, drobna refleksja. To, czego w Polsce bardzo brakuje i o czym teraz mówimy ciągle, to to, że mamy deficyt innowacji, że polityka proinnowacyjna i wdrożeniowa napotyka na trudności, że zbyt jas-, za mało jasno definiujemy politykę modernizacji kraju, że, że brak tutaj strategii rozwojowych albo takich, które byłyby wdrażane. I w, w tym miejscu nauki o polityce publicznej to oczywiście dyscyplina nauk stosowanych, właśnie zorientowana na procesy realizacyjne dla osiągania konkretnych i co najważniejsze mierzalnych celów. Więc to jest też rozwój tej dyscypliny służył będzie usuwaniu jednego z deficytów w, w życiu publicznym. Przykładowe tylko korzyści z wydzielenia nauk o polityce publicznej. Trzeba powiedzieć, że ta dyscyplina ma tworzyć wspólne podstawy albo podstawy dla wspólnej percepcji polityk sektorowych, których zgodnie z ustawą o działach mamy przecież bardzo wiele i, i Pozwala też no, znaleźć pełnię tożsamości pewnym obszarom badań, które były sierotami w poprzednim układzie, bo nie, nie miały takiej swojej dyscypliny. Badania nad polityką społeczną, badania oświatowe, badania nad szkolnictwem wyższym, badania nad polityką naukową, czy też polityką cyfryzacji kraju. Mogę Państwu powiedzieć, że pierwsze cztery recenzje doktorskie w obszarze badań nad szkolnictwem wyższym, których, do których przedstawienia byłem zaproszony, to były cztery różne dyscypliny naukowe, a prace bardzo do siebie podobne i metodycznie, i, i, i przedmiotowo. Więc to był taki, powiedziałbym, chaos, który nie pozwalał się temu środowisku budować. To, co łączy, to, co łączy tę dyscyplinę i zapewnia mu jej spójność, to podstawy metodyczne, wspólne standardy, instrumentarium badawcze, ale także utylitarne przeznaczenie wyników badań. Możemy też mówić o korzyściach w kontekście kształtowania się grona badaczy, którzy przychodzą z różnych dyscyplin, nawet z różnych dziedzin nauki, a, i chcą wnosić swój realny wkład w to, co się nazywa policy making. Właśnie policy making to jest, to jest polityka publiczna, to, jest, to są nauki o polityce publicznej. I, i stwarza to szansę integracji nowym, młodym naukowcom. Ja sam prowadzę takie seminarium Rola szkolnictwa wyższego w kształtowaniu społeczeństwa wiedzy, gdzie kilkudziesięciu doktorantów w, w, właśnie w tym naszym think tanku Fundacji Rektorów Polskich Instytucie Społeczeństwa Wiedzy co jakiś czas, to są takie cykle kilkuletnie, potem krótka przerwa i je powtarzamy, wspólnie dzieli się swoimi już pewnymi doświadczeniami naukowymi z badań w tym obszarze, a przedtem w ogóle nie wiedzieli o swoim istnieniu. Więc ta teza o symbiozie jest fundamentalna dla tego wystąpienia. Ja myślę, że współistnienie obu dyscyplin poszerza możliwości działań politologów, a nie odbiera im praw i swobody działania. Można powiedzieć, że politologia, czy też nauki o polityce, ja użyłem tego określenia dla skrótu, zyskała młodszą siostrę, a może córkę, bo bez dorobku nauk o polityce nie mogłoby być nauk o polityce publicznej. Obok siebie te dyscypliny mogą działać. Jest pytanie o przyszłość w ogóle rozumienia w Polsce dziedzin, dyscyplin czy obszarów wiedzy. To jest otwarte pytanie. Są tacy, co myślą o tworzeniu jakichś makrodyscyplin. Nie sądzę, żebyśmy poszli w tym kierunku. Sądzę raczej, że może ewaluować pojęcie dyscypliny naukowej w przyszłości przez analogię do ewolucji, jaką przechodzi kierunek, pojęcie kierunku studiów.
E, chciałbym powiedzieć, powiedzieć, przekazać Państwu pewne refleksje na temat symptomów rozwoju tej dyscypliny, która wyraźnie osiada, wkrótce będzie jej pięć lat już jak działamy. E, rozwija się nieprzerwanie, bez zakłóceń. Odbyły się liczne prezentacje, konferencje się odbywają, sympozja. dwadzieścia debat odbyłem osobiście na zaproszenie najbardziej poważnych gremiów naukowych, uniwersytetów naukowych, wydziałów, rad wydziałów, komitetów panowskich i tak dalej, przedstawiając tę dyscyplinę w długich debatach wobec wszystkich zainteresowanych dyscyplin, między innymi nauk o polityce, ale też i nauk o zarządzaniu, nauk, dziedziny nauk ekonomicznych i tak dalej. Odbywają się konferencje i seminaria, trzy inicjatywy szczególnie tu chcę podkreślić, wyróżniam je, inicjatywę profesora Jacka Sroki, czy też inicjatywę profesora Joachima Osińskiego, czyli Kolegium Ekonomiczno-Społecznego S G H. Nowa dyscyplina ma przedstawiciela w Centralnej Komisji w osobie profesora Włodzimierza Anioła, który chyba nie jest w tej chwili jeszcze obecny, przynajmniej na sali. W S G H powstała też inicjatywa zmiany struktury uczelni w kierunku szkół. I jedna z tych szkół to według propozycji przedstawionej Senatowi Szkoła Polityki Publicznej S G H w miejsce, w miejsce istniejących kolegiów. Wydajemy już nowe czasopismo naukowe Studia z Polityki Publicznej. Redaktorem naczelnym jest profesor Joachim Osiński, obecny tu. Wyszły cztery numery i wychodzą też takie zeszyty relacjonujące takie konferencje seminaryjne doroczne. Chciałbym Państwu powiedzieć, że ważną dla rozwoju tej nowej dyscypliny była inicjatywa dziekanów, grupy najpoważniejszych dziekanów takich politologicznych, użyję znowu tego skracającego tekst słowa, i pani profesor Kulickiej. Stworzyliśmy w wyniku tej inicjatywy wspólny zespół, którego efektem prac była, był dokument, propozycja warunków przyznawania uprawnień do nadawania stopnia doktora w dziedzinie nauk społecznych w zakresie nauk o polityce publicznej. Przedstawiliśmy ten dokument Centralnej Komisji wspólnie. To jest ów dokument, to są nasze podpisy. Są fragmenty wydobyte na kolejnych slajdach, gdzie za właściwe uznają dziekani opis dyscypliny, który opracowałem osobiście dla C K. To jest obszerny dokument. Na, na ten dokument się zresztą powołują wszyscy recenzenci. Podkreślamy, że nauki o polityce publicznej powinny mieć charakter stosowany i że to nie ograniczy w żaden sposób rozwoju nauk o polityce.
Wystąpiliśmy, właściwie wystąpiłem ja, potem wspólnie z profesorem Aniołem do N C N-u, żeby na liście paneli doszło do uzupełnienia o słowo polityki publiczne. Jednego z paneli najpierw była odmowa Rady Naukowej, ale potem, potem zyskaliśmy ten napis. Ten, on jest istotny z punktu widzenia rozpływu środków finansowych. To jest list wspólny, który wystosowaliśmy wspólnie z profesorem Aniołem do grona dziekanów z informacją, że na podstawie artykułu dziesięć ustawy o stopniach i tytułach jest możliwe przeprowadzanie procedur nadawania stopni, nawet w przypadku, gdy jeszcze sama Rada Wydziału nie ma odpowiedniej bazy kadrowej, poprzez uzupełnianie za zgodą C K składu odpowiednich ekspertów. Ten list został skierowany przez nas w porozumieniu z sekretarzem Centralnej Komisji. Chciałbym teraz Państwu pokazać tak szybciutko przykładowe awanse habilitacyjne naukowców, których dorobek i zainteresowania kwalifikują do nowej dyscypliny nauki o polityce publicznej. I to są tylko te nazwiska, gdzie osobiście byłem wyznaczony jako recenzent C K. Przykładowe inne publikacje zawierają slajdy, rozmaite publikacje w kolejne, nie będę już o nich mówił, znajdziecie je Państwo i w, w artykule, i na tej liście slajdów. Uprawnienia doktorskie przyznaliśmy już Szkole Głównej Handlowej, Kolegium Ekonomiczno-Społecznemu i Uniwersytetowi Warszawskiemu Wydziałowi Dziennikarstwa. W toku są inne wnioski, są one też w Centralnej Komisji. Dokonałem analizy wybranych treści recenzji, które przygotowywano na, na prośbę Rady Głównej po, w odpowiedzi na takie wnioski i są recenzje no, i pozytywne, i negatywne, i muszę powiedzieć, że już te pozytywne potrafią odnotować potencjał, który drzemie na rzecz nowej dyscypliny i jej rozwoju. Są też elementy oceniane jednak negatywnie, o nich, o nich Także postanowiłem Państwu przekazać pewną notatkę i zwracam się do dziekanów, którzy szykują podobne wnioski, o zapoznanie się z tymi uwagami. Chętnie służę radą i pomocą. Wskazuje się na pewne elementy krytykowane przez recenzentów i, i braki albo nie, nie dość staranne nawet przygotowanie wniosku z skoncentrowaniem tego dorobku osób w minimum kadrowym, wyraźnie zaadresowaniem tego do nowej dyscypliny. Więc trzeba dbać o kompletność dokumentacji, trzeba dbać o jej spójność, trzeba wskazywać na pracę stricte z zakresu nauk o polityce publicznej.
Dwa ostatnie slajdy. Osobiście oceniam bardzo dobrze perspektywy rozwoju nauk o polityce publicznej za sprawą środków europejskich, które będą płynęły i będzie potrzebne zaangażowanie eksperckie, właśnie takich ekspertów w realizacji programów operacyjnych. Mówię tu teraz już o nowej perspektywie finansowej dwa tysiące czternaście dwadzieścia. Szczebel lokalny tu będzie miał też duże znaczenie. Roz-, bazą dla rozwoju może być też wsparcie badawczych instytucji trzeciego sektora, organizacji pozarządowych. No i wreszcie kończę taką refleksją, że to rozwój tego środowiska naukowego stwarza też nadzieję na, na walkę z takimi negatywnymi trendami z punktu widzenia interesów rozwojowych kraju, tak zwanej postpolityki albo polityki tabloidalnej, jednym słowem odchodzenia od, od projekcji strategicznych, od, od tego no, wymaganego przez metodologię, metodologiczne wymagania cyklu realizacji projektów, no, ewaluacji efektów, modyfikacji strategii i tak dalej. Jestem przekonany, że potrzeba wyodrębnienia tej dyscypliny zyskała potwierdzenie przez te prawie już pięć lat. Jakkolwiek wymaga podkreślenia, że kluczowym uwarunkowaniem jakościowym dalszego rozwoju nauk o polityce publicznej jest współpraca środowiska naukowego, ludzi pracujących w tej dyscyplinie z, ze środowiskiem politologów, dorobkiem i metodologią, która występuje i rozwijana jest w ramach nauk o polityce. A zatem postulat potwierdzam jeszcze raz, postulat symbiozy obu tych dyscyplin w warunkach ich odrębności. Bardzo dziękuję za uwagę.